Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na www.mebleziobro.pl.
Kamil, chyba trochę zwariowane te warunki, mimo że pozornie cicho, to po pierwszym skoku byłeś troszkę zły.
Znaczy byłem, tak, byłem trochę zły na siebie, bo ten skok był bardzo spóźniony. To praktycznie odbiłem się z buli. <laughs> Natomiast zdziwiło mnie pozytywnie to, że byłem czwarty po skoku, bo myślałem, że wyląduję gdzieś pod koniec drugiej dziesiątki. No i w drugiej serii po prostu starałem się robić już normalnie to, co potrafię. To mi się udało. Drugi skok był bardzo dobry, taki jaki chciałbym oddawać cały czas.
Tam do Stefana Krafta i Andreasa Wellingera jednak sporo, sporo zabrakło. Czy to sądzisz było, z czego to wynikała ta przewaga? Czy to troszkę z warunków, przeliczników?
Czy myślę, że wynikała z tego, że pierwszy skok po prostu zawaliłem. No i później trudno jest odrobić, kiedy zawodnicy są w dobrej dyspozycji, na dobrym poziomie. No i przy takim wietrze trochę bardziej z tyłu i mniej więcej w równych warunkach, bo wydaje mi się, że jechaliśmy ostatnio tam piątka, szóstka jechała w podobnych warunkach, nie wiem jak to było dokładnie. To rzeczywiście ciężko jest odrobić tą stratę z pierwszej serii. Aczkolwiek ja jestem zadowolony. Trzecie miejsce jest bardzo dobre. Uważam, że wykonałem dzisiaj dobrą pracę, może nie w 100%, ale w 70% i no i cóż.
Właśnie udał się ten atak na podium, bo z czwartego miejsca przesunąłeś się na trzecie i to chyba pozytywny akcent.
Tak, jak najbardziej. Temu mówię, że z rezultatu jestem bardzo zadowolony, ale też z pracy poniekąd, ponieważ cieszę się, że w drugiej serii po prostu oddałem taki skok już normalny, taki na jakim jest stać teraz.
Pozostali zawodnicy nasi troszkę narzekają, że te warunki im nie podpasowały, bo jako drużyna nie wygląda to dzisiaj aż tak dobrze, jak ostatnio bywało.
No nie zawsze będzie różowo, nie zawsze będzie kolorowo, nie zawsze będziemy wchodzić większą grupą do pierwszej dziesiątki, nie zawsze będziemy wygrywać, ani stawać na podium. No tak jest w sporcie. Natomiast dzisiaj rzeczywiście było odrobinę loterii. Nie każdy trafił na dobre warunki, ale uważam też, że jeżeli każdy zrobi z nas dobrą pracę, odda najlepszy skok, na jaki go stać w danym momencie, no to warunki też zbytnio nie przeszkodzą. Natomiast też nie chcę komentować zbytnio skoków innych, bo ja mogę komentować swoje skoki. No. No.
Czyli
Dzięki. Jana. Dzięki.
<laughs> rozumiem, że jesteś zadowolony i z optymizmem czekasz na jutro.
Tak, czekam na jutro i no i cóż, idę na kontrolę dopingową.
Dziękuję, Kamil, gratulacje.
<laughs> Dzięki.